No kochani, zmienia się pogoda. Być moment, być może za moment będzie padał deszcz, bo ponoć miała być burza, ale zdążyłam jeszcze przed pochodzić, pospacerować, zrobić sobie fotki, zrelaksować się i pourlopować sobie tak przez moment wieczorową porą. Prawda, że cudownie? Cudownie, tak szumi. Jak morze, jakbym była nad morzem. Bosko. Przyroda jest jednak piękna, cudowna, jedyna, niepowtarzalna. Nie wiem, czy mnie będzie słychać, czy mnie te fale nie zagłuszyły, ale nawet jak mnie zagłuszyły, to nic. To wam pokażę te piękne widoki. I co? Jak niektórzy wątpią, że jestem na urlopie, <laughs> jestem, kochani. Jestem. Ja to nazywam urlopem. Moje krótkie wypady, moje spontaniczne takie e, bycie gdzieś. Dzisiaj mnie zabrały właśnie dziewczyny, Turczynki, które się ze mną zaprzyjaźniły. To one mnie tu zabrały. Jestem im bardzo wdzięczna, bo mieć przyjaciół z różnych krajów, w różnych miejscach to jest cudownie. I widzicie, jak jest bosko? Nigdy nie wiesz, co się wydarzy, nigdy nie wiesz, kogo poznasz, nigdy nie wiesz, kto cię polubi, nigdy nie wiesz, kto cię gdzie zabierze. No i co? Jeszcze wątpisz, że jestem na urlopie? Że moje życie to urlop? A ja ci cały czas mówię, moje życie to urlop. Chcesz, to wiesz, nie chcesz, nie wiesz. A ja i tak będę uważać, że moje życie jest urlopem. Od siedmiu lat tak powiedziałam na głos, że moje życie jest urlopem. I jest. Czy ty go chcesz, czy nie? Czy ty wierzysz w to, czy nie? Ja uważam tak, a ktoś se uważa inaczej. No to posłuchajcie jeszcze tych fal. No ja was pozdrawiam cieplutko, kocham was, buziaczki.